Cześć moi kochani, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Już od kiedy założyłam ten kanał, czyli w kwietniu, co miesiąc miałam w planach nagrać dla Was ulubieńców miesiąca. Natomiast ja aż tak nie wymieniam tych produktów co miesiąc, żeby pokazywać Wam za każdym razem coś innego. Dlatego nie wychodziło mi <laughs> nagrywanie tych ulubieńców każdego miesiąca. Natomiast pomyślałam, że może fajnym pomysłem będzie, jak będę nagrywała dla Was ulubieńców ostatnich miesięcy. Napiszcie mi proszę, co o tym myślicie, a jeżeli lubicie ulubieńców ogólnie, to zapraszam Was tutaj na filmik mój i innych dziewczyn z YouTube'a, w którym mówimy o naszym życiowym ulubieńcu, także klikajcie tu. No dobra, no to może przejdę już do rzeczy. Pierwszy produkt, jaki mam Wam do pokazania, jest to ten sam, który pokazywałam w filmiku o życiowych ulubieńcach. Jest to mój życiowy, ukochany, najbardziej uwielbiany przeze mnie produkt na świecie. Jest to puder bambusowy Paese. Bardzo fajne w tym podkładzie jest to, że on nie bieli twarzy, natomiast jeżeli macie jakiś zbyt ciemny podkład, to możecie nałożyć go troszeczkę więcej i wtedy on Wam rozjaśni ten podkład. I nie bójcie się tutaj zbyt pudrowego efektu, ponieważ jak minie około godzinka, to sebum Wam się troszeczkę wydzieli na tej buzi i osiądzie, to ta pudrowość zniknie wtedy i będzie wyglądał idealnie. On kosztuje około trzydzieści złotych przez internet. Stacjonarnie jest troszeczkę droższy na tych wszystkich wysepkach w centrach handlowych, natomiast teraz nie pamiętam, ile on tam kosztuje dokładnie. Mamy tutaj opakowanie osiem gramów i starcza mi on na około rok. Naprawdę starcza na bardzo długo. Miałam również ten puder Paese ryżowy, natomiast one się różnią od siebie tym, że ten Paese ryżowy jest troszeczkę bardziej jakby zbija się. Ten jest jakby troszeczkę drobniej zmielony, on jest suchszy w swojej konsystencji. Ten ryżowy Paese mogę przyrównać nawet troszeczkę do tego pudru z Kryolan Anti-Shine. One obydwa mają podobną konsystencję, jakby lubią się zbijać troszeczkę w takie jakby kulki, nie wiem, no w takie grupki w opakowaniu. On się lubi zbijać, natomiast ten jest idealnie sypki i nie osiada nam nigdzie na pędzlu w jednym miejscu czy coś, rozprowadza się równomiernie. Kolejna rzecz jest to troszeczkę zdarty już z napisów korektor Collection Lasting Perfection. I tak, jest to idealna baza pod cienie do powiek, jest to idealny korektor pod oczy i idealny kamuflaż na wszystkie jakieś syfy, które macie na twarzy. Niestety tego korektora nie dostaniecie nigdzie w Polsce, możecie go kupić na Allegro albo na jakichś innych stronach internetowych, natomiast ja go kupuję na Allegro i z wysyłką on wychodzi około za trzydzieści złotych, czyli tyle samo ile powiedzmy taki Maybelline Affinitone, który jest dostępny we wszystkich drogeriach praktycznie u nas w Polsce, ale jakby jakością jak dla mnie dużo odbiega od właśnie tego korektora. On ma taką jakby konsystencję bardziej lepką, lepiej się przykleja do skóry, idealnie nadaje się pod cienie do powiek, ponieważ sprawia, że te cienie się nie rolują, on sam w sobie też się nie roluje i nie waży na twarzy. Ja mam go w odcieniu Fair jeden i jest on może ciupkę troszeczkę dla mnie zbyt jasny, natomiast nie przeszkadza mi to jakoś specjalnie, ponieważ ja tam nie widzę, żeby to było jakoś widać, nawet jak jakieś syfy nim pozasłaniam, to nie wiem, no Nie rzucają się w oczy, przynajmniej tak mi się wydaje. Kolejny produkt jest to Maybelline Color Tattoo. Jest to idealny produkt na dni, kiedy nie chce Wam się bawić w nakładanie bazy pod cienie do powiek, e, cienia jakiegoś bazowego, jeszcze innych cieni, robienia cieniowania. On samodzielnie wygląda przepięknie na oczach, nie roluje się, trzyma się bardzo długo, możemy go nałożyć palcem, palcem go rozetrzeć e, tutaj w załamaniu, żeby nie było twardych jakichś linii. Ja mam odcień trzydzieści pięć On and On Bronze i naprawdę jest przecudowny. On kosztuje w Rossmannie około dwudziestu paru złotych i on mi starcza na około dwa lata, właśnie tak jak tutaj mamy datę ważności dwadzieścia cztery miesiące od otwarcia, to on mi, ja go nawet nie jestem w stanie go skończyć <laughs> przez te dwa lata, także to jest bardzo wydajny produkt i naprawdę godny polecenia. Kolejna rzecz jest to pędzel do podkładu Zoeva sto cztery Buffer. I tak, e, powiem Wam, że ja nigdy nie lubiłam za bardzo e, tego typu pędzli, czyli flap top do podkładu, ponieważ mój pierwszy pędzel do podkładu, jaki sobie kupiłam, to był właśnie flap top. To był e, Hakuro H pięćdziesiąt S, polecony właśnie wtedy przez Red Lipstick Monster. I tak się zraziłam do pędzli tego typu, ponieważ tamten był po prostu dla mnie zbyt mały i zbyt zbity i ja nie potrafiłam sobie jakby nałożyć nim podkładu na buzi. Ogólnie trwało to zbyt długo, bo on był malutki. No i tak się zraziłam, że używałam tylko tych pędzli właśnie typu takich grzyby, grzybków takich, nie? Ale jakoś tak nie wiem co, coś mnie wzięło, że sobie zażyczyłam teraz w sierpniu od Dawida na naszą rocznicę e, właśnie ten pędzel, bo ja jestem taka bardzo sympatyczna dziewczyna, ja dużo nie potrzebuję, wystarczył mi tylko ten pędzel. I powiem Wam, że się zakochałam. Ja teraz się zastanawiam, czy w ogóle nie sprzedać by tych wszystkich pędzli do podkładu, które posiadam, bo one mi są do niczego <laughs> niepotrzebne. Uwielbiam ten, zastanawiam się, czy nie kupić by sobie jeszcze jednego, żeby mieć na zmianę właśnie jak on jest brudny. Aha, no i on jest właśnie brudny, dlatego ponieważ przed chwilą nakładałam dla Was podkład tym pędzlem Essence. Do tego filmu test najtańszych podkładów drogeryjnych i dlatego on jest brudny. On kosztuje w Minty Shopie około pięćdziesiąt parę złotych, tam wiadomo wysyłkę trzeba sobie dodać, ale naprawdę powiem Wam, że na tą jakość, na to jak on się super dopiera, jaki on jest mięciutki na buzi, on, jego włosie w ogóle nie jest ani jakoś super mocno zbite, ani nie, nie jest go za dużo, ani nie jest go za mało, on bardzo fajnie rozprowadza podkład na buzi. Sorry, jeżeli ogólnie czegoś nie dopowiem, ale nagrywam dla Was ten filmik teraz drugi raz, ponieważ przed chwilą nagrałam dla Was czterdzieści minut surówki właśnie z tego filmu. Natomiast po wrzuceniu na kompa y, tych plików okazało się, że nie mam dźwięku, ponieważ podłączyłam mikrofon, ale go już zapomniałam włączyć. I teraz jak mówię znowu o tych produktach, to mam wrażenie, że już Wam o czymś mówiłam, ponieważ mówiłam o tym czterdzieści minut temu. I jeżeli czegoś nie dopowiem, no to tylko i wyłącznie dlatego, że miałam wrażenie, że już to mówiłam, ale to mówiłam wtedy, kiedy mikrofon był wyłączony. Kolejny produkt jest to Maybelline Lash Sensational tusz do rzęs. I uwielbiam go nawet nie tyle za szczoteczkę, która jest silikonowa, wykręcona, bo to, że ta szczoteczka jest wykręcona, to jakoś Niezupełnie mnie to jakoś jara, wszystko mi jedno, natomiast uwielbiam silikonowe szczoteczki, które bardzo fajnie rozczesują te rzęsy, ale sama formuła tego tuszu, to jaki on jest aksamitny, to jak on sunie po tych rzęsach, to, że on nie tworzy żadnych grudek, to, że on w ogóle nawet jeżeli nie nałożycie żadnych cieni tutaj pod łukiem brwiowym, w żaden sposób nie przypudrujecie sobie tej okolicy, on i tak Wam się nie odbije, nie ma opcji, żeby on się w ogóle jakkolwiek odbił, nawet po całym dniu noszenia. Przepięknie rozczesuje te rzęsy, przepięknie je pogrubia i wydłuża. Natomiast nie jest to jakiś taki sztuczny efekt, właśnie wręcz przeciwnie, on wygląda bardzo naturalnie na tych rzęsach, ale widać, że są podkreślone te rzęsy i nie wiem, no ja nie lubię właśnie takiego efektu, że laska idzie kilometr ode mnie, a ja już widzę takie kilo, kilo tapety i tuszu do rzęs na rzęsach. Ja nakładam tylko jedną warstwę tuszu i mi to w zupełności wystarcza. Możemy go dostać za około trzydzieści parę złotych, natomiast na promocjach na pewno one tam wychodzą po około dwadzieścia parę złotych i naprawdę jest on wart polecenia. Mamy tutaj dziewięć i pół mililitra, także starcza na bardzo długo. Kolejny produkt jest to pisak do kresek, eyeliner w pisaku Zoeva Cat Eye Pen Blackest Black. I powiem Wam, że o ile ten pisak jest naprawdę przecudowny, ponieważ bardzo długo trzyma się na oczach, dzisiaj też mam zrobione nim kreski, bo jako jeden z niewielu tutaj w tej okolicy on mi się nie rozmazuje, bo mi oczy bardzo łzawią i dużo eyelinerów jakby się rozpływa od tego, a ten wytrzymuje, ten mi nie spływa i nie odbija się też w załamaniu, także naprawdę bardzo Wam go polecam. Jedyny jego minus jest taki, ogólnie wszystkich pisaków, eyelinerów minus jest taki, że jak nakładamy go na przypudrowaną powiekę albo powiekę, na której jest cień, to one po jakimś czasie po prostu się zatykają. Ale ten eyeliner nawet jakbyście chciały nakładać na nieprzypudrowaną powiekę, to on Wam się nie rozmarza ani nie odbije, dlatego wbijajcie do Minty Shopu i kupujcie go, on tam kosztuje dwadzieścia parę złotych i naprawdę jak za taką cenę to jest super produkt. Kolejna rzecz jest to podkład Lirene My Color Code. Ja już o nim mówiłam i nagrałam też test tego podkładu, do którego zapraszam Was tutaj. Tutaj sobie będzie gdzieś. Tutaj klikajcie. Kliknij! Ten podkład naprawdę jest niesamowity. Niby tutaj mamy napisane, że jest to fluid kryjąco-matujący, natomiast dużego krycia on nie ma, co mnie w sumie bardzo cieszy, ponieważ ja sobie wszystkie jakieś niedoskonałości zakrywam osobno korektorem. Nie lubię takiej szpachli na twarzy, o czym mówię w sumie przy, przy każdym filmiku. Natomiast jeżeli chodzi o jego matowienie, to nie jest ono może tak mocne jak przy Revlon Color Stay, natomiast nie jest on też tak ciężki jak ten Revlon Color Stay. No, no na kilka godzin mamy zmatowioną tą buzię, jego kolor jak dla mnie jest idealny, nie wpada w ogóle w różowe tony, nie wchodzi w pory i najważniejsze też jest to, że on nie podkreśla mi suchych skórek. Kosztuje w Rossmannie około dwadzieścia złotych, także cena jest też super. Na pewno jest lepszy niż ten Make-up Atelier Paris za sto dziesięć złotych, który u mnie okazał się totalnym niewypałem. Przy pierwszym użyciu byłam nim zachwycona, a przy każdym kolejnym jakoś już, nie wiem, no, Spływał mi z twarzy, wchodził w pory, nie wiem, nie rozumiem fenomenu tego podkładu, ale dla każdego coś innego. Przedostatnia rzecz, bo ja tutaj sobie wyciągam z mojej kieszonki <laughs> wszystkie rzeczy dla Was. No tak, przedostatnia rzecz jest to produkt, o który pytacie mnie praktycznie za każdym razem, jak mam go na paznokciach na filmie. Jest to Sephora Bikini Party. Ja Wam za każdym razem w komentarzach odpowiadałam, że to jest Sephora Party coś tam, bo mi się nie chciało sprawdzać, jak on się nazywa. I mamy tutaj do czynienia z szerokim pędzelkiem, które ja uwielbiam. Ja po prostu kocham szerokie pędzelki, bo naprawdę ułatwiają nakładanie lakieru na paznokcie i nie wiem, jak, nienawidzę tych cienkich pędzelków. Jakoś tak niewygodnie mi się z nimi pracuje. Jest przepiękny kolor, naprawdę jest bardzo fajnie napigmentowany. Czasami można by pomyśleć, że wystarczyłaby jedna warstwa, natomiast ja i tak zawsze nakładam te dwie warstwy. Bardzo długo trzyma się na paznokciach, bo on, on u mnie wytrzymuje około siedem dni, a u mnie w pracy jak lakier wytrzymuje na paznokciach siedem dni, to jest naprawdę coś. One kosztują może dwadzieścia złotych, ale powiem Wam szczerze, że no na przykład lakiery z Rimmela te sześćdziesiąt sekund, one kosztują dychę, czyli dopłacacie drugą dychę i macie też fajny lakier i cóż. No dwie dychy to nie jest jakoś super dużo za lakier chyba, nie? Ostatni produkt to jest Insane od The Balm, róż do policzków. Natomiast nie powiem Wam o nim zbyt wiele dzisiaj, ponieważ y, jest to produkt zakupiony na AliExpress. Tak, jest to podróba. I będę chciała nagrać test tego różu, tylko napiszcie mi, czy w ogóle interesuje Was ta seria, ponieważ zauważyłam, że bardzo mało wyświetleń jest. Jakby ponad połowa osób, które mnie subskrybują, nie oglądają tej serii. No dobra, i to by było na tyle w tym filmie o moich zbiorowych ulubieńcach z kilku poprzednich miesięcy. Wiem, że ten filmik nie wyszedł tak, jak chciałam, ponieważ ten poprzedni, co nagrywałam, wyszedł naprawdę zajebiście. A teraz mówiąc o każdym z produktów, miałam wrażenie, że już o czymś mówiłam i jestem pewna, że połowy nie powiedziałam. No cóż, jeżeli też nagrywacie, pamiętajcie zawsze o tym, żeby włączać mikrofon podczas nagrywania, bo może się okazać, że akurat miałyście super flow i się to zmarnuje. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.